Przed odcinkiem chciałbym Was serdecznie zaprosić na kanał Dawids czterdzieści pięć, który wykonał dla mnie przejścia. Link do jego kanału macie w opisie filmu. W tym odcinku przedstawię Wam dziesięć ciekawostek o Wojsku Polskim. Zapraszam. W polskiej armii liczącej z rezerwistami około stu dwudziestu tysięcy żołnierzy jest aż stu dziewiętnastu generałów, podczas gdy w armii amerykańskiej liczącej milion czterysta tysięcy żołnierzy jest ich tylko czterdziestu. Dumą polskiej armii są wojska specjalne, takie jak Grom czy Formosa. Ich liczebność w armii wynosi około trzech tysięcy żołnierzy. Największymi okrętami w polskiej marynarce są O R P generał Tadeusz Kościuszko i O R P generał Kazimierz Puławski. Są to amerykańskie fregaty rakietowe. Ich długość wynosi sto trzydzieści pięć przecinek sześć metra. Największą liczebność polska armia miała pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, kiedy to w jej szeregach po mobilizacji znajdowało się dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Łącznie armia posiadała około dwóch milionów trzystu tysięcy sztuk broni palnej, wliczając tą wyprodukowaną w czasie drugiej wojny. Pozwala to na wydanie w czasie wojny jednej sztuki na około dziesięć osób w wieku produkcyjnym. Podczas drugiej wojny Polska stanowiła czwartą siłę aliancką w Europie, walczącą przeciwko nazistom. Największym konfliktem zbrojnym, w którym brali udział polscy żołnierze po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, była wojna w Afganistanie. W szczytowym okresie brało w niej udział dwa tysiące sześćset polskich żołnierzy. Polscy strzelcy w Borowi podczas szkolenia dostają małego psa, którego po kilku miesiącach opieki muszą zabić jako cel na strzelnicy. Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Polska zamierza wydać na zbrojenie dziewięćdziesiąt miliardów złotych, inwestując w takie projekty jak tarcza antyrakietowa czy chociażby nowe okręty podwodne. Ranking Global Firepower w dwa tysiące szesnastym roku umieścił polską armię na osiemnastym miejscu wśród wojsk na świecie. Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli masz propozycję na kolejny odcinek, to napisz ją w komentarzu. Nie zapomnij również o ocenie filmu i zostawieniu subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków.